Witam wszystkich. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich kibiców na Polską Noc, która odbędzie się 10 marca, gdzie rozegramy spotkanie z drużyną Memphis Grizzlies. I będzie oczywiście szansa również obejrzeć najlepszy polski zespół tancerek, czy liderek z Polski, drużyny Asseco Prokom. Zapowiada się naprawdę fantastyczna zabawa. Rok temu było naprawdę super i liczę, że w tym roku to powtórzymy, a nawet zrobimy dwukrotnie większe. To jest prawdziwy zestaw kibica. Zapakowany, gotowy do użycia. Mamy koszulkę, spodenki i co najważniejsze, paluszek, który zawsze może pogrozić każdemu. To jest prawdziwy zestaw kibica i z takim zestawem muszę Was zobaczyć na meczu Polską Noc. Po meczu spotkamy się na boisku treningowym, gdzie będziemy mieli szansę porozmawiać oraz przeprowadzić parę konkursów. Osobiście przeznaczę własną koszulkę, w której rozegram spotkanie, przeznaczę na konkurs oraz parę innych drobiazgów, które będzie można wygrać. Dlatego liczę, że pojawi się jak największa grupa polskich kibiców. Zapraszamy wszystkich, młodszych, starszych. Gwarantujemy dobrą zabawę. Jesteś gotowy na sezon tak jak ja? Dołącz do mnie. Już niedługo Polska Noc. Do zobaczenia na boisku. Do zobaczenia na meczu. Do zobaczenia. Już 10 marca.
I don't know, I can't let go. The pain hit me low like putting us on a talk show. For real though, I heard how you are. It was so bizarre.